Boxdel, Q, Xayoo. Łączy ich pewna rzecz. To, że mają uszy. I my też je mamy, co się dobrze składa, bo dzisiaj będziemy szukać MP3 na chomiku. Muzyka człowiekowi towarzyszy od bardzo dawna. I nie ma co ukrywać, jest to piękne medium.
It's okay to leave your dog in a hard car.
I zobaczmy, czy użytkownicy chomikuj.pl również podzielają tę pasję do muzyki. O, tutaj nawet sobie ze słuchawkami słucha muzy, D myślnik podłoga myślnik B. Ostatnio przeglądaliśmy obrazki, dzisiaj będzie bardziej audio, odcinek. Także nie ma co przedłużać. Wiem, że jesteście tutaj stałymi widzami, ale jednak jeśli jesteście nowi, to zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, lajkowania, komentowania, a również zapraszam na mój Instagram, tutaj nazwa. I zobaczmy, co tam się chowa w plikach dźwiękowych na chomikuj. Zapraszam. Skoro jest to odcinek audio, oczywiście potrzebuję założyć słuchawki. I tutaj jak mamy wyszukiwarkę, możemy wybrać pliki muzyczne. Ale zanim tam przejdziemy, widzę, że mam 7 wiadomości. Zobaczmy, co tu się dzieje. Emilo Stasiak 15, pozdrawiam YouTube. My ciebie też pozdrawiamy serdecznie. Gajo Jojo, Gajo Jojo, Gajo Jojo. Witam, nie wiem czemu tu piszę, pozdrawiam. Kciuk, my też pozdrawiamy. Kciuk. Rypusek, pozdrawiam, życzę bardzo miłego dnia. Ale co ty tu masz na zdjęciu? Woman stand, woman go, man stand, watermelon. <laughs> Hejka kocico, oglądam cię od momentu, w którym miałeś jeszcze stare miniaturki. To były stare czasy, mam nadzieję, że nie powrócą już. Chcę ci powiedzieć, że przez to, ile mam do roboty w szkole, nie oglądam niczego na YouTube, tylko do ciebie czasem zajrzę. Kocham chomiki, mam nadzieję, że wleci kolejny odcinek z Momią wysyłam buzieczki. Pozdrawiam, też pozdrawiam cieplutko. Zobaczymy, co będzie z Momią. Może zrobimy sobie tam taki, wiecie, szybki przeglądzik. Zajrzymy tam incognito. Lili 2137 też pozdrawia, my również pozdrawiamy. I Ogórek, Ogórek, kiszona małpa chce, żebym sprawdził jego chomika. Co my tu mamy? Mamy siema małpo, tu znajdziesz gry i programy. W dokumentach jest nic. W galerii jest małpieszaleństwo.png. Okej. Gry iOS. Mamy Minecraft, Angry Birds, Hill Climb, Geometry Dash, Temple Run, Happy Wheels. To miało aplikację? Myślałem, że to tylko przeglądarkowe było. <laughs> W grach PC skrakowany Sonic Adventure 2, znowu Angry Birds i Hugo Zaklęta Kolejka. No way. Ale wróćmy do meritum. Pliki muzyczne, wpiszmy piosenka. Piosenka z życzeniami dla każdego .mp3 z 2019, czyli to nie jest takie stare.
Na niebo proszę spójrz, jak słońce śmieje się.
Dosłownie defaultowa życzeniowa piosenka. Urodziny? Może być. Imieniny? Spoko. Święto gorzkiego bigosu? Też wyślijcie. Ale w innych plikach do pobrania z tego chomika jest piosenka z imieniem Patrycja. Oryginalny prezent na urodziny.mp3.
Nasze życie Długa droga, to Patrycjo twoje święto.
Czy to jest piosenka, jak są te życzenia na YouTubie, gdzie po prostu jest templatka i czytane są wszystkie imiona i po prostu wkleja się co chcesz?
Hey, I want to wish a very special happy birthday to Alan. Heard you had a big day today.
Bo śpiewa tutaj cały chór, ale Patrycjo śpiewa jedna osoba.
To Patrycjo twoje święto.
Porównajmy dla Barbary piosenka i życzenia na urodziny i dla Eweliny piosenka i życzenia na urodziny.
Dla Barbary. Droga Barbaro, na twoje urodziny ta piosenka i życzenia. Dla Eweliny. Droga Ewelino, na twoje urodziny ta piosenka i życzenia.
Autentycznie.
Urodziny.
Tutaj już po prostu chamsko. Jest czytane na początku i leci reszta normalnie piosenka. Ale nie będę kłamał, ta piosenka brzmi trochę jak jakieś demo z FL Studio albo Abletona.
Dla Barbary. Droga Barbaro.
A dla Piotrka jest ta sama konwencja nazywania. Zobaczmy, czy też się tak samo zacznie.
Dla Piotra.
Ktoś sobie ogarnął pomysł na biznes. No trochę tutaj tych imion mamy, więc jeśli wasza ciocia ma urodziny i ma na imię Ewelina, Ewa, Beata, Grażyna albo Sławomir, to możecie jej to wysłać. Piosenka o Dinku.mp3 z 2011. Czym jest piosenka o Dinku? Przedszkole, przedszkole, materiały zdrowia, papierosy, piosenka. Piosenka o Dinku.mp3.
Żył dinozaur, mały Dinek, co przyjaciół miał w przedszkolu. Ten zielony Dinek, ten zielony Dinek, nie lubi palaczy, ucieka przed dymem.
Wyobraźcie sobie, że jesteście dinozaurem te 250 milionów lat temu. Jesteście zestresowani, wasz dinoszef w robocie cały czas marudzi, nie dostajecie podwyżki i nie zapalicie sobie dino papierosa, bo one szkodzą zdrowiu, po czym i tak spadnie na was meteoryt. Inne pliki do pobrania z tego chomika. Jest piosenka o Dinku, jest instrumental, więc jeśli chcecie nagrać na to jakieś potężne rapsy, to tutaj macie. I są obrazki, przepraszam, to są gify, które się nie ruszają, po prostu jest .gif zębów. Ten jest gruby, potężny, ma tutaj buzię, czyli można powiedzieć, że jest dziurawym zębem. Badanie zębów.bmp. No to rozumiemy, tu jest dentysta, ale co jest z oczami tego dziecka? Czy to na pewno jest miejscowe znieczulenie? Tutaj zęby się przytulają, to jak się wam ósemka wyżyna. Bardzo przyjemna sprawa. Piosenka.mp3 od Michalesz 2 z folderu miksowanie głosu z piosenką. Gratulacje, odkryłeś, jak się tworzy muzykę.
Złe wspomnienia mam bardzo nieliczne.
Co to jest? Porady komputer, film, porady miksowania głosu z piosenką, czyli to są jakieś materiały do poradnika? Film porady, jak skrócić film, jak wykonać film z obrazów, jak z filmu DVD zrobić zwykły film, jak z kilku filmów zrobić jeden w DVD, jak zrobić film DVD, miksowanie głosu z piosenką, nagrywanie z TV i kamery zewnętrznej, zmiana podkładu dźwiękowego w filmie. I jest to poradnik, jak na YouTubie, tylko że zamiast pisać w notatniku, tutaj przygotował sobie obrazki i odpala je jeden po drugim. Słuchaj, ty nas nauczysz wideo, my cię nauczymy PowerPointa i wszyscy tu wygramy. Ale w czym on to zmontuje?
W Nero Vision Express 3. O Nero nie słyszałem o jakiegoś, nie wiem, od spalenia Rzymu. Dobra, zmieńmy podejście. Wpiszmy śmieszne. Zobaczmy, jakie są śmieszne MP3. Śmieszne MP3, śmieszne dzwonki SMS z 2024?
Ktoś tutaj dzwoni, odbierz więc telefon.
Czy ktoś by to ustawił nieironicznie w Anno Domini 2024? Dostałeś SMS MP3?
Dostałeś SMS-a.
W kościele? To nie były w kościele?
I oto miłość dzwoni do naszych serc.
Proszę księdza, niech ksiądz jeszcze chwilę nie zamyka kościoła. Potrzebuję coś szybko nagrać. Tutaj rozstawimy tylko mikrofon. Czy możemy skorzystać też z organów? Jest. Dostałeś SMS w kościele, Karlok, fakty. Czym są fakty? Czy to są te fakty, o których myślę?
Otrzymałeś wiadomość.
Tak, to jest to, o czym myślałem. SMS święty telefon. Chyba kościelny sobie tutaj dorabiał na boku. Priest, ksiądz, Carhorn, Florida Whistle.avi oraz Nickelback Trying Not to Love You. I tu wkraczamy w jakiś ciąg, bo mamy pełno coś równa się śmieszne. Grucha, kura, Mariana, Promiscuous, władza, zaskoczenie, biust. Uhuhu, to za chwilę posprawdzamy, co tu jest. Czym jest grucha śmieszne MP3? Piosenka piosenką, ale bardzo podoba mi się, że na profilowym Robs T10 po prostu ma puszkę żubra.
Przysłoniłaś mi mój cały świat, tyś całym moim życiem od wielu lat. Tyś zawsze jest gotowa, nigdy nie boli cię głowa. Wiem, że nie zawiedziesz mnie, mogę walić cię, ile tylko chcę.
Myślę, że można się domyślić, o czym jest mowa w tej piosence. Czym jest kura śmieszna?
Noc zapadła już głucha, ciemno było w kurniku. Głos zapierał jej w grdyce, wszystko stało się bajką.
Ja słodką mam tajemnicę. Słuchaj, będziemy mieć jajko.
Czy tu wszystkie piosenki mają podtekst? Promiscuous śmieszne.
Siemaneczko, laseczka, luknij na tę furę, to moja BMeczka. Wypasiona girl, lachonie z mych snów. Swój number mnie daj, chcę cię spotkać tu znów.
No dobrze, zobaczmy ten biust.
Twój biust obudził mnie.
<laughs> Nie. Nie. Czyj to był pomysł? Przyznać się. To nie zmienia faktu, że repertuar instrumentali tutaj jest dosyć szeroki. Mamy Beatlesów, mamy Nelly Furtado i tych parodii tutaj jest miliard chyba. 190 plików. Ostatnio pobierane pliki mężu mój drogi.mpg. Czym jest mężu mój drogi?
Już przestało niebo płakać i nie mokną moje włosy.
Zbuntowany anioł, a teledysk.
Mężu drogi mój, ty szczęście moje.
Wolniej płynie czas, gdy my we dwoje.
Śmieszne mp3 Tadek.mp3. Zaraz pod tym śmieszne słowa pierdoleć i kurwa. Śmieszne leper kara śmierci. Czym jest śmieszne mp3 Tadek?
Halo?
Tadek?
No?
Ty masz konia do sprzedania?
No chyba, że kobyło chcesz, ale kobyła ci na okocaniu.
Nie, to źróbek mnie interesuje.
Ale źróbek, nie źrebica.
No, no.
Rozmowa, gdzie dwóch panów próbuje dokonać deala sprzedania konia chyba? Bo coś tam było o źrebaku albo źrebicy, a w tle ktoś gnije ze śmiechu. I próbuję dojść do tego, co takiego śmiesznego tu jest. Minuta 14. Dosłownie nie wiem, czy to jest jakieś top 10 straconego czasu w moim życiu, a grałem w League of Legends. Śmieszne MP3, zapraszam na chomikuj.pl/ser.
Cześć, nazywam się Zenek. Kiedyś miałem kochać się z pewną dziewczyną, a ona do mnie takie coś.
Klasyczna MP3 często było wysyłana przez podczerwień na Sony Ericssony. Nie wiem, czy muszę coś tu dodawać, jeśli macie więcej niż 15 lat, to pewnie gdzieś to słyszeliście.
Po co mam trykać z gumą, jak mogę inaczej? Miałem wspaniały orgazm.
Club Dance Remix Techno 2006. O, w końcu jakaś muzyka. Idealna muza do bicia metków. A propos bicia metków, śmieszne rozmowy telefoniczne pizza dla Fubus Pizza Hut.mp3.
Dobrze, to mamy Pepsi, albo Mirinda, albo 7 Up z napoi gazowanych.
Nie, Coca-Colę. Ja chcę Coca-Colę.
No niestety nie oferujemy Coca-Coli w sprzedaży, mamy tylko Pepsi.
No to nie wiem, jak masz kurwa spożywczy obok, to rusz dupę, kup Coca-Colę mi ją sprzedaj.
Miks muzyczny śmieszne MP3 z komentarzami z 2013 od Angeliki Betlej, Zaje, kropki i od Bujdasza, spoko.
Ładne nogi masz, lecz brzydką twarz.
Śmieszne czy pan mnie .mp3.
Pierwsze pytanie. Czy pan mnie słyszy? Ja? Tak, pan. Słyszę.
Okej, humor abstrakcyjny. Myślę, że powinno się chować za tym jakieś wideo, że ci wszyscy klaszczący wychodzą skądś, ale jest samo audio. To jest multimedium, gdzie część wizualną musimy sobie wyobrazić w głowie. DJ Łysy, urodziny cioci, śmieszne mp3.mp3.
Ciotka, ciotka, kurwa, lej, lej, bo się ściemnia.
Jaka muzyka, taki producer, tak.
Do roku, kiedy maj obejmie cały kraj, urodziny cioci, wuj gruchek grzmoci.
Jest tutaj też balada o Mietku Żulu, która ostatnio nam się wylosowała na niszowych filmikach, ale podoba mi się, że już się nie chowają, że to milion okrążeń zrobiło, bo jest tu balada o Mietku Żulu 2.1, czyli to jest przynajmniej czwarta kopia? Jak nie znacie, to wiecie, zapraszam do poprzedniego filmu. Inne pliki do pobrania z tego chomika jozinzbazin.wmv, chubbydrunkgirlscollection.mpeg. Czy to jest faktyczny Jozin z Bazin?
Poczułem przyrody zew, maluchem przed siebie gnam. Josień z bazin, pełznie przez
Jestem fanem tego teledysku. Ale wiecie, czego nie jestem fanem? Innych folderów z plikami do pobrania, bo jak się domyślicie, są tu rzeczy, które muszę ocenzurować. No to niezły nowy 18 Monia, że Jozin z Bazin, piękna pieśń, stoi obok takich rzeczy. Pomimo, że mam zaznaczone, żeby mi nie pokazywało takich brzydkich rzeczy. Śmieszny kawał MP3.
Jasio przybiega do mamy i mówi.
Mamo, mamo, widziałem, jak tatuś robił coś z pokojówką.
Tak? Na co takiego?
Najpierw ją całował, a potem dotykał. Potem poszli do gabinetu, rozebrał ją i wsadził...
Dobrze, synku, w niedzielę podczas kolacji opowiesz to wszystko, żeby wszyscy wiedzieli, dobra?
Nadeszła niedziela, rodzina przy stole i mama daje znak Jasiowi, żeby zaczął mówić.
No więc tatuś całował i dotykał pokojówkę. Później zabrał ją do gabinetu, rozebrał, wsadził. Mamo, jak nazywa się to, coś się szoferowi?
Chyba nie zrozumiałem żartu. To się szoferowi... Ha? Weźcie mi wytłumaczcie to, bo absolutnie nie rozumiem, co tu się wydarzyło. Jest 14 minut takich kawałów. Śmieszne orzeł. Czym jest śmieszny orzeł?
Halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry, lecznica?
Tak.
Proszę pani, Sobiesław Skada z tej strony.
To nie jest orzeł.
Orzeł.
I może to ja jestem jakimś starym człowiekiem, ale muszę przyznać, że takie pranki telefoniczne są wyjątkowo mało śmieszne dla mnie. Wejdźmy w jakiś folder, bo tu cały czas pojawiają się te same rzeczy. Śmieszne równa się i są to te parodie. Wejdźmy na takiego chomika Rupi 8482, śmieszne spacja 3 wykrzykniki. I jest tutaj pragnę te dupy.mp3, Maciek mp3, Emerycok mp3, babcia Władzia lanie w banie, ale jaja.pl.mp3. Czym jest pragnę ty dupy.mp3?
Twojej dupy.
Pragnę twojej dupy, jak małpa bananów.
Okej. Ja wiem, że te wiadomości pewnego streamera dopiero liknęły, ale że już piosenki o tym nagrywają. Maciek MP3.
Słucham, uroczy Maciek. W rytmie latino dokonam cudu z każdą dziewczyną.
Hej laski, to ja Maciek, wiem, że mnie dobrze znacie. Mam bardzo szczelne gacie, jam patelni mistrz.
Czy wszystkie piosenki muszą być o pewnych czynnościach? Emerycok MP3, no tutaj już chyba nie będzie.
Halo, Zbowit?
Tak, słucham.
Macie tam jakiś fundusz emerytalny dla niedorżniętych dziadków?
Nie, ale ja ci mogę obciągnąć, stary pierdzielu.
Śmieszne teksty z Iwony z gramuzyka.pl.mp3. Dobra, to musi być kopalnia złota.
Twoja stara siedzi w pierdlo za złamanie prawa fizyki. Twoja stara montowała cię w Windows Movie Makerze.
Twój stary to syntezator mowy Iwona w wersji demonstracyjnej.
Tutaj mówi, że twój stary to syntezator mowy Iwona w wersji demonstracyjnej, a sam twórca tego nagrywał w wersji demonstracyjnej, ponieważ dla ludzi, którzy nie wiedzą, wersja demonstracyjna nie mówiła U, tylko mówiła O, dlatego często słyszeliśmy w przeróbkach.
Elo ludziska, pokażę wam filmik pod tytułem A atakują Naruto, a za bocheneczek chleba Michał zajrzy tam, gdzie trzeba.
I skończmy z przytupem, bo nóżka sama chodzi, gdy słyszymy śmieszne techno MP3 od Agnes 920316. Śmieszne MP3 z 2009 roku. Czym jest śmieszne techno? I tą oto nutą zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, zostawcie lajka, zostawcie suba, zostawcie komentarz i widzimy się w następnych. Cześć!